Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze, dziewica. Kanał Jezusa pozwolił kochać się Bogu. 1 stycznia. Uroczystość świętej Bożej Rodzicielki. Uczcijmy najświętszą Bożą Rodzicielkę Ludmurtwą. Litania loretańska do najświętszej Maryi Panny. Kyrie Eleison, Chryste Eleison, Kyrie Eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Panami, módl się za nami, Matko Chrystusowa, módl się za nami, Matko Kościoła, módl się za nami, Matko Łaski Bożej, módl się za nami, Matko Miłosierdzia, módl się za nami, Matko Nieskalana, módl się za nami, Matko Najczystsza, módl się za nami, Matko Dziewicza, módl się za nami, Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolica Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieża dawidowa, módl się za nami. Wierz o kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. ucieczka grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, Módl się za nami, królowo apostołów, módl się za nami, królowo męczenników, módl się za nami, królowo wyznawców, módl się za nami, królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo, bez masy pierworodnej poczęta, módl się za nami, królowo w niebo módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Panie, baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami, módl się za Nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi, zawsze dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panna chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z synem swoim nas pojednej, Synowi swojemu nas polecaj, Swojemu Synowi nas oddawaj. Pomnij, o najświętsza panno Mario, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do ciebie ucieka, Twej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o panno nad panami, matko, biegnę, do Ciebie przychodzę. Przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O matko słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.